Stara gotówka.
Aaaa! <laughs> No, musiałbym się pobawić tym.
Wow!
Dobra, masz, bo kogoś zabiję zaraz albo siebie. O, dotarłem do obszaru zimowego. Fajny ten obszar zimowy.
Mówisz, trafiłeś na śnieżynki. No, szkoda, że z pierwszej osoby nie można tego pilotować. Co to miało być terenówka, a mamy już rowery, motocykle, wiatrakowiec.
Na terenówka nie ma jeszcze wszystkiego, co potrzebuję. Więc ciężej ją zrobić.
Kilometr i parę groszy do celu.
O, zombie drwala. Spotkałem.
Wieża, wieża, tu latający wiewiór, tu latający wiewiór. Odbiór.
Wieża, halo.
<laughs>
No przed chwilą usłyszałem to do zombie.
Podchodzę do lądowania.
Ej. Pas startowy jest zablokowany przez moją dzidę.
<laughs>
Nie no, żartuję, możesz lądować. O, widzę nawet cię. Taką małą kropkę.
To musi być ogromna dzida.
Tak. <laughs> Widzę ci taką malutką kropeczkę. <laughs> Ale u mnie ci laguje.
O.
Gdzie ty lecisz?
Próbuję lądować.
Cześć, idę do ciebie.
Mam pytanie.
Czy ty próbujesz tam na tym dużym budynku wylądować?
Pierun, a u mnie jest dużo zombie? Gdzie wy teraz jesteście? Tam w bazie?
Czy kogo jest?
Dużo zombie. Lagi mnie złapały?
Wow!
Ty. Elegancko, będzie można w razie czego z bazy wyjechać. Później tylko odpowiednio to przerobić. Za małą prędkość.
Wjechał. <laughs> Ledwo, ale wleciał.
Zostawimy sobie na jutro, co?
Mhm.
Elegancko teraz.
<laughs> Jak po sznurku.
To jest to.